Ognisko TKKF Niedźwiadek w Łukowie przeprowadziło turniej piłkarski dzikich drużyn rejonu powiatu łukowskiego w dniach 18-28 maja. Do rywalizacji w turnieju zgłosiło się 29 drużyn. Do finału wojewódzkiego w Siedlcach awansowały następujące drużyny. Grupa pierwsza, Czwartaki Stanin, opiekun Jarosław Michalak. Grupa druga, KS Orlęta Łuków, opiekun Jacek Soroczyński. Grupa trzecia, UKS Piątka Łuków, opiekun Ryszard Grochowski. Grupa czwarta, Legiomistrze Łuków, opiekun Andrzej Kucharski. Najlepsze trzy zespoły w poszczególnych grupach. Grupa pierwsza, Czwartaki Stanin, Stoczkowiacy Stoczek Łukowski, Czerwone Diabły Łuków. Grupa druga, KS Orlęta Łuków, Olimpijczyk Role, Drużyna A Łuków. Grupa trzecia, UKS Piątka Łuków, Szkoła numer 5, drugi skład Łuków, Jaguary FC Łuków. Grupa czwarta, Legiomistrze Łuków, Drużyna B Łuków. Dzięki uprzejmości dyrekcji i nauczycieli wychowania fizycznego Zespołu Szkół Zawodowych nr 1 w Łukowie wszystkie mecze w grupach, a także finały rejonu miasta Łukowa rozegrano na boiskach tejże szkoły. Rozegrano 30 spotkań, wszystkie mecze sędziował Włodzimierz Babiński. Dla zwycięskich drużyn zarząd TKKF Niedźwiadek ufundował nagrody w postaci piłek i koszulki zakładów mięsnych dla najlepszych zawodników oraz dyplomy dla trzech pierwszych drużyn.
Sponsorem programu są Młyny Zbożowe Żabczyńscy, producent mąki Tota. Tota. Dobra mąka.